Szanowni Państwo, to jest kolejny wielki dzień w historii Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Kwitną kasztany, pachnie już wiosna, za naszymi plecami Centrum Nauki Kopernik, jeden z najnowocześniejszych tego typu przedsięwzięć w Polsce, a my dziś prezentujemy nasz pomysł na edukację. Moje dziecko w poniedziałek zdaje ostatni egzamin maturalny. Wiele dzieci w Polsce takie egzaminy właśnie zdaje. Tym bardziej aktualny jest nasz dzisiejszy przekaz edukacji nowoczesnej, edukacji na czasie, edukacji spotykającej wyzwania swoich czasów. Ten dokument ma ponad sto stron i to jest szósty kompleksowy dokument programowy opracowany przez ekspertów Instytutu Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt, bo Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to jedyne w Polsce, jedyna w Polsce organizacja, która opiera się z jednej strony na filarze eksperckim Instytucie Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt, z drugiej strony na filarze społecznym, na stowarzyszeniu i od niedawna, na szczęście, na partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. A skoro o nim mowa, przed Państwem Szymon Hołownia, a za chwilę nasi edukacyjni eksperci.
Drodzy Państwo, wszyscy dobrze wiemy, w jakiej kondycji znajduje się dzisiaj polska szkoła. Jeżeli nie mamy dzieci w szkole, to mają je nasi znajomi czy bliscy. I mamy chyba wszyscy świadomość, że coś poszło bardzo mocno nie tak. Pogłębiają się bardzo mocno dzisiaj w Polsce nierówności w dostępie do edukacji. Ci, którzy mieszkają w większych ośrodkach, ci, którzy są bardziej zamożni, są w stanie zapewnić swoim dzieciom edukację na lepszym poziomie w, i lepiej przygotowującą do wybranych studiów, do przyszłej drogi, niż ci, którzy takiej szansy na starcie nie dostali. Mamy do czynienia z zapaścią finansową oświaty, o czym przekonuje nas każde kolejne spotkanie z samorządowcami, pokazującymi, jak coraz bardziej bezczelnie rząd robi ich w konia, jeżeli chodzi o subwencję oświatową. Za chwilę w wielu miejscach Polski dojdzie do dramatycznych wręcz wyborów, czy oświetlić ulicę, czy dalej utrzymywać szkołę, czy prowadzić dom kultury, czy szkołę, czy zwalniać ludzi z miejskich instytucji, czy prowadzić szkołę. Do tego nie można było dopuścić. A jednak do tego doszło. Doszło do tego, że zamiast rozwijać polską szkołę tak, aby zapewniała równy dostęp do wiedzy, do szans, do realizacji marzeń wszystkim polskim dzieciom, zajmowano się tym, żeby na przemian tworzyć i likwidować gimnazja.
Zamiast dofinansować i wesprzeć nauczycieli tak, żeby chciało im się, a przede wszystkim mieli kiedy sami się uczyć, aby na jak najwyższym poziomie, jeszcze wyższym, zgodnie z najnowszą wiedzą uczyli nasze dzieci. To jest inwestycja. Zawsze to powtarzam od kampanii prezydenckiej. Jeżeli stworzy się nauczycielowi dobre warunki do samokształcenia, on jeszcze głębiej i lepiej nauczy nasze dziecko, nasze dzieci. Jeżeli to zrobi, to nasze dzieci znajdą lepszą pracę. Jak znajdą lepszą pracę, zapłacą większe podatki i ta inwestycja państwu zwróci się w dwójnasób. Zajmowano się innymi rzeczami, tym czy sześciolatki, czy siedmiolatki powinny iść do szkoły. Zamiast wspierać rodziców, nauczycieli i uczniów, zamieniano kuratoria w ośrodki partyjnego, politycznego nadzoru czy ideologicznego nadzoru nad polską młodzieżą, polskimi dziećmi. To wszystko trzeba zmienić. Edukacja, szkoła to jest miejsce, w którym będzie wykuwała się pod każdym względem przyszłość, najbliższa przyszłość Polski. Wiecie dobrze, w jakim momencie zawirowania historycznego jesteśmy. Wiecie dobrze o wyzwaniach, które niesie ze sobą rewolucja technologiczna, w, jak cyfrowy świat zmienia absolutnie wszystko w naszym życiu. Widzimy, że jeżeli my dzisiaj nie podciągniemy taborów właśnie na odcinku edukacji, to Polska za kilka, kilkanaście lat na dobre zostanie krajem montowni, na dobre zostanie miejscem, z którego ludzie będą wyjeżdżać, żeby zrobić kariery gdzie indziej. Będzie miejscem, w którym oświata, szkoła kojarzyć się będzie z przykrym obowiązkiem, a nie z tym, z czym powinna, czyli z radością uczenia się, współpracy, kreacji, wymyślania, tworzenia i podążania za swoimi marzeniami. Jestem bardzo wdzięczny całemu naszemu zespołowi ekspertów Strategii dwa tysiące pięćdziesiąt. Są tu jego przedstawiciele, jest Miłka Zagłoba, Staszek Zakroczymski, Michał Gramatyka też brał w tym udział, jest Marta Młyńska, jest Przemek Staroń, który koordynował tę pracę, nauczyciel roku dwa tysiące osiemnastego i wielu lat kolejnych, jestem o tym absolutnie przekonany. Koleżanka po piórze, babka od Histy, czyli Agnieszka Jankowiak-Majik, niedawno ukazała się jej chyba pierwsza książka. Pierwsza książka, gratulacje Agnieszko. Jest Iza Ziętka, przedstawię jeszcze później wszystkich raz, żebyście Państwo, oni też się przedstawią, mówiąc o naszym programie. Ja tylko w skrócie powiem, jak myślimy, jaką szkołę chcemy zobaczyć, jaki obraz polskiej szkoły wyłania się z tego bardzo dużego dokumentu. To jest taka szkoła, do której chciałbym posłać moją córkę. To jest dokładnie taka szkoła. Taką szkołę wymyśliliśmy, zaprojektowaliśmy i podaliśmy W operacjonalizacji. Powiedzieliśmy, jak to zrobić. To jest szkoła, w której obowiązuje paradygmat współpracy, a nie rywalizacji. To jest szkoła, która wychodzi z tej chorej sytuacji, w której testy i oceny cyfrowe są absolutnie wszystkim. Przecież my dobrze wiemy, że nasze życie z ocen, testów, zakuwania się nie składa. Mówimy tutaj o szkole, jak zrobić szkołę, w której dzieci, nasze dzieci będą miały płynny angielski po podstawówce i komunikatywny drugi język po kolejnym szczeblu nauczania. Czego dzisiaj potrzebują nasze dzieciaki? Czy tego, żeby na pamięć zakuwać dzieła wielkich Polaków, kardynała Wyszyńskiego, Jana Pawła drugiego, czy tego, żeby po podstawówce znać angielski na takim poziomie, żeby się z każdym w świecie dogadać, przeczytać każdy artykuł, zrozumieć informacje, które do nich płyną. Mówimy w tym programie o tym, jak właśnie wspomniałem już, ograniczyć rolę ocen cyfrowych. Jak sprawić, żeby dzieci zamiast siedzieć w klasach i zakuwać, więcej czasu spędzały na warsztatach, na zajęciach, które pozwalają współpracować, kreować, żeby więcej czasu spędzały na świeżym powietrzu. Pokazujemy w tym programie, jak, to jest takie słowo aprecjacja, które nie jest do końca polskie, ale jak podwyższyć status zawodu nauczyciela, który jest dzisiaj traktowany często jak swego rodzaju służący państwa, guwernantka zatrudniana przez państwo i źle opłacana, która gdzieś tam ma zrobić swoje rzeczy, ale za bardzo się tym nie będziemy przejmować, to jest jego czy jej psi obowiązek. Tak nie można traktować ludzi, którzy odpowiadają za całe życie, za całą przyszłość naszych dzieci, tych, którzy są nam najdrożsi. Dlatego nie może być tak, i o tym mówimy w tym programie, żeby nauczyciel zarabiał mniej niż średnia krajowa. Nie może być tak, żeby nauczyciel był obciążony nad miarę biurokracją. Od tego powinien mieć aparat, jeżeli już ta biurokracja, który będzie go wspierał, w, żeby ta biurokracja jego bezpośrednio nie dotyczyła. Nie może mieć nad sobą, jak powiedziałem, kuratora, który będzie, jak pani Nowak w Krakowie, pilnował, czy wszystko ideologicznie zgadza się i gra, i czy dzieci żegnają się we właściwą stronę, i czy mają odpowiednie poglądy i odpowiednio często wzywają w pana ministra Czarnka na pomoc. Tak, cieszymy się z tego, że wyszło słońce, to dobry znak dla polskiej szkoły i dla nas wszystkich tutaj. Polską szkołę trzeba odpolitycznić. Ona powinna być o tych czterech K, o których piszemy w tym programie. A więc między innymi o kooperacji wreszcie, o krytycznym myśleniu, o umiejętności komunikacji ze światem. To są fundamentalne rzeczy, bez których nasze dzieciaki nie poradzą sobie w tym coraz szybciej zmieniającym się świecie. Ten program, cały ten dokument jest o tym, jak uratować nasze dzieci. Uratować je w sytuacji, w której świat może doprowadzić do tego, że ich marzenia się nie spełnią. W której ten rząd nieudolny i tak naprawdę projektujący szkołę nie na dwa tysiące pięćdziesiąty, a na tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok, zniszczy im tę ich przyszłość, jedyną jaką mają, do szczętu. Musimy uratować nasze dzieci. Stoi za mną Dream Team
Avengersi w pewnym sensie, superbohaterowie, którzy będą w stanie to zrobić. Kiedy przejmiemy odpowiedzialność za Polskę, mogę wam obiecać, że to, co będzie działo się z polską szkołą, z całą społecznością szkolną, rodzicami, nauczycielami, dziećmi, samorządami, które przecież też są częścią tego systemu, będzie naszym oczkiem w głowie. Nie możemy zmarnować jedynego życia naszych dzieci. Państwo musi to zrozumieć, do państwa musi to wreszcie dotrzeć, że jeżeli nie będzie tego, to jak mówił mój krajan i rodak z mojego rodzinnego Białegostoku, nie będzie niczego. Bo nie będzie ani gospodarki, bo nie będzie ani sensownego życia obywatelskiego, bo nie będzie polityki, bo nie będzie po prostu nic. Szkoła, za chwilę powiecie o tym więcej, którą projektujemy, o której myślimy, marzymy, to szkoła, w której jest edukacja klimatyczna, w której jest edukacja obywatelska, w której każde dziecko ma zapewnioną opiekę psychologa i pedagoga, jeżeli będzie jej potrzebować. To szkoła, w której jest porządnie zrobiona edukacja seksualna. To szkoła, która odpowiada na realne potrzeby dzieci w początkach dwudziestego pierwszego wieku. A nie szkoła, tak jak powiedziałem, którą pamiętają ze swojego dzieciństwa ci, którzy dzisiaj nami rządzą, a to dzieciństwo, jak wiecie, miało miejsce z całym szacunkiem oczywiście dla nich, pewnie w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Moi drodzy, to teraz jest wasz czas. Opowiedzcie, pokażcie, przekonajcie, że wiemy, jak zrobić polską szkołę tak, żeby naszym dzieciom chciało się do niej chodzić, nauczycielom chciało się w niej uczyć, a może i nam kiedyś jeszcze raz przydałoby się wrócić i parę rzeczy przypomnieć, bo w naszym wieku ominęliśmy wiele rzeczy. Patrzę na ciebie, bo jesteś w moim wieku praktycznie, albo zaraz będziesz. Choć ty jesteś nauczycielem, to wiesz, jak ten świat pędzi szybko do przodu i jak my często, jako rodzice, jako starsi, od naszych dzieci uczymy się pewnych rzeczy. <laughs> To one są naszymi nauczycielami i nasza szkoła, ta z naszej wizji tę perspektywę też uwzględnia.
Drodzy, muzyka Fryderyka Chopina ma swojego Bruce'a Liu, piłka nożna ma Cristiano Ronaldo, a my mamy Przemka Staronia, mag i prestidigitator, ale przede wszystkim profesjonalista kompletny, nauczyciel roku Przemysław Staroń.
Bardzo dziękuję. Dzień dobry. Dziękuję za wszystko. Zacznijmy od tego. Dawno, dawno temu zaczęto się zastanawiać, dlaczego mimo że jest tak wiele osób w tym kraju, które doskonale realizują edukację, ta edukacja jest w zapaści. I wiecie co? Ja sobie myślę, że to się wszystko zaczyna od roku osiemdziesiątego dziewiątego. Pewna metafora z mistyki żydowskiej, która się nazywa Cimcum, mówi, że w pewnym momencie Stwórca wycofuje się, żeby oddać stworzeniu przestrzeń. W osiemdziesiątym dziewiątym roku polityka powinna była ustawić fundamenty edukacji i zostawić jej przestrzeń, dać jej wolność od i wolność do. I tego nie zrobiła. Jakie mamy skutki? No, <laughs> wracamy do roku osiemdziesiątego, ale nie dziewiątego. Do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, bo tak zaczyna wyglądać polska szkoła.
Ale czy to znaczy, że jest tak beznadziejnie? O nie, nie. Kochani, ja powiem krótko. Tak naprawdę my moglibyśmy, nikt z nas, nie robić nic, ale zbyt wiele osób, wybitnych pedagogów, pedagożek, zmieniaczy świata, bo na czele z Ireną Sendlerową czy Januszem Korczakiem mówili jasno, nie wolno zostawiać świata takim, jaki jest. I my powiedzieliśmy, nie wolno. Ten czas, który upłynął, te kilka dekad, w zasadzie nam pomogły. Dlatego, że społeczeństwo masowo zrozumiało, do czego prowadzi zniszczenie edukacji, niezajęcie się nią i tak dalej. Żeby to zrobić, potrzeba było tylko sojuszu międzygalaktycznego. Sojuszu polityków i polityczek, który, którzy tak naprawdę doskonale rozumieją, że nie idzie się do polityki po władzę, tylko po odpowiedzialność. Oraz ekspertów i ekspertek, którzy pokażą rzetelnie, jak należy edukować. I tadam! Właśnie to są ci wszyscy ludzie i wielu innych, których tutaj nie ma. My wszyscy założyliśmy rękawice Thanosa, wkładając tak naprawdę kamienie mocy. Każdy przyszedł ze swojego wszechświata i dołożył to, na czym się zna najlepiej. My pstryknęliśmy tą rękawicą, ale nie po to, żeby usuwać byty, różne istnienia, tylko po to, żeby usunąć niedasizm, bezradność, a nar- znaczy w sensie różnego rodzaju archaiczne formy i ten pruski model. I to zrobiliśmy. Tylko uwaga, to nie jest tak, że wiecie, metafory, metafory, machniemy różdżką i wszystko będzie dobrze. Edukacja powinna być magiczna, ale tylko wtedy, jeżeli zostanie oparta nie na magicznym myśleniu. I my to zrobiliśmy. Kojarzycie może taki moment, jak księżniczka Leia pokazuje i mówi hope. My przynieśliśmy nową nadzieję. Właśnie dzięki temu sojuszowi międzygalaktycznemu. Owszem, Imperium nieustannie kontratakuje, ale chcę powiedzieć jasno. Moc się przebudziła. Jest mnóstwo rycerzy i rycerek Jedi, którzy trzymają miecze świetlne, a światło wiedzy, edukacji i mądrości rozszczepiające się na wszystkie kolory tęczy, to światło niszczy wszelkie ciemności, czarnkości i tak dalej. Ale żeby było jasne, to jest wstęp metaforyczny. Natomiast żadne metafory nie pomogą, kiedy nie ma konkretnej operacjonalizacji. Ta nowa nadzieja jest pełna konkretów, wytycznych i tego, jak należy to zrobić. I właśnie o tym opowiedzą trzy wybitne ekspertki, trzy wybitne kobiety. I zaczniemy od tej osoby, która powie o tej grupie, na której cała edukacja się opiera. Nauczycielach i nauczycielkach. Dziękuję bardzo.
Widziałem Martę w moim rodzinnym mieście, kiedy stała oko w oko z nauczycielami. Ich wzrok był nieco przygasły i zaczynała im opowiadać, jak wygląda jej droga. I w oczach tych ludzi naprawdę pokazała się nadzieja, w oczach tych ludzi pokazał się entuzjazm. Szanowni Państwo, poznajcie Martę Młyńską, jedną z Jedi.
Dziękuję bardzo za to cudowne intro i tutaj zaproszenie. Jeszcze nikt mnie tak nie przedstawił, także bardzo dziękuję. Ja chciałabym rzec, nawiązując do słów francuskiego filozofa Blaise Pascala, że człowiek jest trzciną najwątlejszą w przyrodzie. I teraz co zrobić, aby ta trzcina, szczególnie w tak trudnych okolicznościach, czego przykład mieliśmy dzisiaj, a propos adaptowania się do trudnych warunków, była jeszcze bardziej twarda, była jeszcze bardziej elastyczna. Co zrobić, aby ta trzcina, która posiada tak wielkie zasoby, potencjał i możliwości do radzenia sobie, mogła wspierać tych, którzy tego najbardziej potrzebują. Mogła im uświadamiać, towarzyszyć w rozwoju, otwierać oczy, być z nimi w pełni swoich możliwości, a te są praktycznie niezmierzone. Bo kto jak nie my? My, a mówię to z punktu widzenia, z perspektywy nauczycielki, edukatorki z kilkunastoletnim doświadczeniem, my właśnie nauczyciele, nauczycielki i od naszego, to właśnie od naszego dobrostanu, naszej kondycji psychofizycznej zależy to, jak będziemy prowadzić w rozwoju nasze dzieciaki, tych troszeczkę wcześniej i tych później urodzonych. Dlatego proponujemy kilka rozwiązań, które bardzo nam w tym wszystkim pomogą. Po pierwsze, o czym już tutaj panowie y, wspomnieli, najważniej, jedną z najważniejszych, z fundamentalnych opcji jest gratyfikacja finansowa nauczycieli, która powinna być adekwatna do ich przeogromnych zasobów, do możliwości i do potrzeb, wiadomo, a te są y, znaczące. Przede wszystkim więc proponujemy wzrost wynagrodzeń nauczyciela, który będzie, tak jak już tutaj mówił Szymon Hołownia, Hołownia, powiązany ze wzrostem wynagrodzenia w gospodarce, ze średnim wzrostem wynagrodzenia w gospodarce narodowej oraz stopniowe podnoszenie wynagrodzeń tych, którzy dopiero rozpoczynają swoją drogę, czyli nauczycieli stażystów, tak, którzy, którym warto jakby zaaplikować tę możliwość podążania w stronę konkretnych warunków finansowych. Drugim bardzo ważnym rozwiązaniem, niezbędnym takim warunkiem sine qua non a propos rozwoju nauczycieli jest odpowiednie modyfikacja i skrócenie ścieżki awansu zawodowego, czyli odbiurokratyzowanie, całkowite odformalizowanie, porzucenie tych zbędnych, nic nieznaczących, bzdurnej dokumentacji, która tak naprawdę nic nie wnosi do zwiększenia poziomu naszego funkcjonowania. Proponujemy niesamowity świat, morze możliwości, platformę niesamowitą, multimedialny taki kompleks. <laughs> Tak, M E N dwadzieścia cztery. Czyli taki, że tak powiem, w nawiązaniu tutaj byli już Avengersi, była Jedi, ale nie było Akademii Pana Kleksa, co dziwię się, że Przemysław nie nawiązał. Krainy Narni i ulicy Pokątnej. To będzie niesamowita, cudowna przestrzeń, mnóstwa inspiracji, bezcennych, dobrych praktyk i takiej wzajemnej pomocy nauczycielskiej z prawdziwego zdarzenia. I jeszcze a propos cudnych nauczycieli i nauczycielek, no bo jakby bez nich wiadomo, nie ma nic, edukatorów i edukatorek, proponujemy świadomy i mądry rozwój, czyli podążanie w stronę po pierwsze samopoznania, samoakceptacji i rozwoju kompetencji miękkich, które są tak naprawdę w nawiązaniu do Przemysława, bo ty często o tym mówisz, tymi najtwardszymi z kompetencji. Czyli słuchajcie, no czego potrzebujemy my, nauczyciele, nauczycielki? No ewidentnie systemowego wsparcia psychologicznego, zaopiekowania się nami i modyfikacji systemu szkoleniowego. Kto nie jak, zaopiekowany nauczyciel, nauczycielka, który ma narzędzia do radzenia sobie, potrafi w higieniczny sposób przeżywać trudne emocje, radzić sobie ze stresem, jest w stanie zaopiekować się uczniami i uczennicami. No jakby odpowiedź jest tylko jedna. E, właśnie tutaj nawiązując, Agata, dziękuję Ci tutaj <laughs> za pomoc i wsparcie. Do słów genialnej Mai Angelou, ludzie zapomną, co im powiedziałeś, powiedziałaś, ale nigdy nie zapomną, jak się dzięki tobie czuli. A mam takie mamy, bo my tutaj jako team tutaj występujemy <laughs> oczywiście, takie poczucie, a wręcz przekonanie, że gdy my, nauczyciele, nauczycielki, będziemy czuć się wyjątkowo, bo na to właśnie zasługujemy, to i dzieciaki, młodzież też tak będą się czuć. Czego nam wszystkim bardzo życzę. Dziękuję.
Od momentu dołączenia do Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni mam niesamowity komfort obcowania z ludźmi zdecydowanie mądrzejszymi ode mnie. Czy konstytucja Korsyki była pierwszą w Europie? Co naprawdę powiedział generał Cambronne? Czy Napoleon mógł wygrać bitwę pod Borodino? Historia est magistra vitae, a nauczycielką historii jest Wielkopolanka, laureatka nagrody imienia Ireny Sendlerowej, Agnieszka Jankowiak-Majk.
Nie wiem, czy to bić brawo, czy nie bije.
E, dziękuję bardzo. E, Szanowni Państwo, jestem nauczycielką i wieloletnią wychowawczynią. Przez kilkanaście lat współpracowałam z dziesiątkami młodych ludzi i wiem, że systemowa szkoła, pomimo starań wielu nauczycieli i nauczycielek, nie realizuje korczakowskiej zasady, zgodnie z którą winna służyć dobru dziecka. Dziś młody człowiek spędza w szkole więcej czasu niż dorośli na etacie. Jest poddawany nieustannej ocenie, zestresowany, zmuszany do pracy na deficytach, a nie zasobach. Bazą jego nauki jest archaiczna i przeładowana podstawa programowa. Wiemy, że mierzy się z ogromnym kryzysem psychicznym. Pandemia, wojna, wykluczenia tylko pogłębiają ten stan. Według najnowszego raportu E L G A Polska jest również najbardziej homofobicznym krajem w Unii Europejskiej, co nie sprzyja rozwojowi młodych ludzi i poczuciu ich bezpieczeństwa. Priorytetem naszego programu jest zadbanie o dobrostan młodych ludzi. Psycholog i pedagog w każdej szkole to powinien być standard.
Każda młoda osoba powinna czuć się w szkole bezpieczna i zaopiekowana, a tym, co powinno nas alarmować w wyglądzie uczennic i uczniów, są ślady po samookaleczeniach, a nie kolor ich włosów czy kolczyki. Zamierzamy odchudzić podstawy programowe, postawić na naukę przydatnych w życiu kompetencji przyszłości oraz dostosować rytm szkoły do realnych potrzeb młodych ludzi. Postulujemy, by lekcje zaczynały się później, choć szkoła powinna być otwarta od jak najwcześniejszych godzin ze względu na osoby dojeżdżające, bo tak mówią wyniki neuronauk. Pierwsze dwa tygodnie nauki zamierzamy poświęcić na nauczenie młodych ludzi tego, jak się uczyć, po to, żeby świadomie sterowali swoim procesem edukacyjnym. Stawiamy na nowoczesną edukację interdyscyplinarną, klimatyczną i obywatelską. Najwyższy czas przestać uczyć młodych o demokracji, a czas zacząć uczyć ich w demokracji. Dziękuję.
Potrzebujemy paru facetów, którzy za nic na świecie nie dadzą się przekonać, że coś jest nie do zrobienia. W Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni codziennie zmagamy się z wyzwaniami, których nikt inny by się nie podjął, bo tylko my mamy entuzjazm, tylko my mamy wiedzę. Z takimi wyzwaniami codziennie mierzy się Iza Ziętka, pedagożka specjalna, polonistka, nauczycielka, wybitna profesjonalistka.
Dziękuję. Ja chciałabym powiedzieć y, kilka słów o naszym programie nie z perspektywy pedagogzki i logopedki, chociaż w zawodzie jestem już od ponad dwudziestu lat, ale jako mama dwóch synów z perspektywy rodzica. Bo szkoła to nie jest opowieść o tym, że odrabiamy zajęcia, lekcje z dziećmi do dwudziestej trzeciej. To nie jest historia o wożeniu na jedne zajęcia pozalekcyjne i, i znowu kolejne i odrabianiu zaległości w weekendy. W końcu też to nie jest historia o czternastolatkach, które musimy wy-, wysyłać z małych miast do tych większych, bo licea w tych mniejszych miejscowościach uczą na zbyt niskim poziomie, by mogli dostać się na wyjątkowe studia. Szkoła to nie jest miejsce na podziały, wykluczenie i nierówności społeczne, które, jak pokazują badania w ostatnim okresie postpandemicznym, zdecydowanie bardziej zostały zaznaczone. My proponujemy Wam szkołę, do której Wasze dziecko będzie szło z radością, a nie z myślą o tym, jaką ocenę dostanie dzisiaj z kartkówki czy sprawdzianu. Zadbamy o to, aby najlepsza forma uczenia, jaką jest zabawa, była podstawą edukacji. W takiej szkole waszym dzieciom korepetycje nie będą już potrzebne. Zadaniem szkoły jest zapewnić dobre wykształcenie, bez względu na to, czy mieszkamy w Warszawie, Gdańsku, Gubinie czy Końskich. Dzięki naszemu programowi wasze dzieci otrzymają dobrą edukację, a dzięki tej dobrej edukacji będą mogły mieć świetną pracę.
Chcemy, by dzieci mogły być uczestnikami kultury już od najmłodszych lat. Dlatego proponujemy bon kulturalny. Chcemy również zapewnić dzieciom bezpieczny, przede wszystkim bezpieczny i bezpłatny transport do szkoły i ze szkoły, jeżeli istnieje taka potrzeba, ale także wyżywienie w szkole. Myślimy również o zdrowiu naszych dzieci, dlatego gimnastyka korekcyjna czy opieka stomatologiczna są dla nas równie ważne. Natomiast jeśli wasze dzieci potrzebują specjalistycznego wsparcia, chcemy umożliwić im funkcjonowanie w środowisku pełnej integracji społecznej, tak aby szkoła przygotowała je do późniejszego życia. Chcemy, aby to rodzice mieli rzeczywisty i realny wpływ na szkołę, do jakiej chodzą ich dzieci.
Aż mi żal, że nie będę mógł uczyć się w takiej szkole, ale z drugiej strony bardzo się cieszę, że moi synowie, a przynajmniej ten młodszy, do takiej szkoły jeszcze może pójść. To tylko cztery punkty na naszej edukacyjnej busoli. Każdy żeglarz wie, że takich punktów jest co najmniej trzysta sześćdziesiąt, w zależności od tego, jak na tę busolę spojrzymy. Za moimi plecami ludzie, którzy pracowali nad szóstym kompleksowym dokumentem Instytutu Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt, nad naszym programem Edukacja dla przyszłości. Jest ich oczywiście więcej, tutaj tylko przedstawiciele. Miłka Zagłoba, Staszek Zakroczymski, wspomniani i występujący Marta, Przemek, Agnieszka, Iza, Agata Guza, Szymon Hołownia. Bez niego nic nie byłoby możliwe. Bardzo dziękujemy. Jeżeli są pytania, jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Dzięki bardzo. Ja tylko mogę jeszcze na koniec dodać od siebie, wiemy doskonale, jak mówię tutaj do wszystkich nauczycieli, uczniów i rodziców, jak dzisiaj musicie się często męczyć z tym systemem edukacji, w który w Polsce jest. Jak wasze bohaterstwo, wasze oddanie, wasza determinacja, tylko one sprawiają, że to wszystko jakoś jedzie. Bądźcie spokojni, odsiecz nadciąga. Odsiecz jest już blisko i mam nadzieję, że za parę lat obudzimy się w zupełnie innej rzeczywistości. My ją po prostu zrobimy. Taką rzeczywistość, w której podstawą wyrównania szans będzie dostęp do dobrej jakości usług publicznych, a nie to, że Kaczyński komuś coś rozda albo nie rozda. Bardzo liczę na to, że przeczytacie choćby założenia tego dokumentu. To jest potężny dokument, ale że przeczytacie chociaż jego założenia, że dacie uwieść się tej wizji, że poczujecie to, co poczuliśmy my, którzy przeczytaliśmy tę fantastyczną robotę was wszystkich, że naprawdę i moje dziecko, i dziecko Michała, i dzieci wielu z nas będą mogły za chwilę w Polsce czuć się po prostu bezpiecznie, że ich przyszłość będzie w dobrych rękach. Jeszcze raz z całego serca dziękuję wam wszystkim za tę całą robotę, którą żeście wykonali, bo przecież tylko rok,
Nauczyciele, specjaliści od edukacji, rodzice, uczniowie, wszyscy byliście w tym i zrobiliśmy naprawdę kawał potężnej roboty.
Ciut dłużej, ale kto by tam liczył?
Wielkie brawa dla was, a dla ciebie książę Ksenu, e, opowiadający o odległych galaktykach, które, tak, tak, e, które tutaj teraz na Ziemi będą oddawały to, co najlepsze. Szczególne brawa, bo skoordynowałeś ten zespół. Jeszcze raz bardzo wam dziękujemy i proszę,
Tak. Dla nas wszystkich!
i proszę wierzcie, że jak powiedziałem, odsiecz jest blisko.
Musiało być Lego.